Wyciągnąć dane, statystyki dotyczące Waszej strony firmowej na LinkedIn. Potrzebujecie do tego narzędzie, które nazywa się FIVETRAN. FIVETRAN to narzędzie, które pozwala replikować dane z różnych aplikacji, takich jak Google Analytics, Facebook Ads, Campaign Manager, wiele różnych aplikacji, między innymi również statystyki dotyczące LinkedIna. Więc dodam sobie nowy konektor. Konektor możemy dodać tutaj, widzicie na mojej stronie wszystkie konektory, z których korzystamy do tego, aby zbudować system raportowy dla Vizyble. Przechodząc do tej sekcji, widzimy listę wszystkich dostępnych konektorów. Jest ich ponad 160. Znaczy, wyszukamy tutaj konektor, który się nazywa LinkedIn Company Pages. W tym momencie konfigurujemy ten konektor, więc przede wszystkim musimy nadać nazwę dla zestawu danych, który zostanie stworzony po stronie naszej hurtowni danych czy bazy danych, do której te dane zostaną zreplikowane. W tym momencie powinienem się zautoryzować moim hasłem i loginem jako administrator strony na LinkedInie i w tym momencie widać, że autoryzacja przebiegła pomyślnie. I w zasadzie ostatnim krokiem, który powinienem zrobić, to wybrać okno czasowe, za jak długi horyzont danych będę chciał pozyskać te dane. Więc wybieram tutaj 6 miesięcy, klikam Save and Test i w tym momencie następuje połączenie do API i tak naprawdę dokończenie konfiguracji całego konektora. Widać, że cały proces przebiegł pomyślnie, więc teraz mogę przejść do synchronizacji, którą muszę wykonać po raz pierwszy. Synchronizuję wszystkie dane. FIVETRAN za chwilę po tym, jak skonfigurowaliśmy konektor, wymaga od nas zainicjowania tej pierwszej synchronizacji. Następnie ta synchronizacja będzie odbywała się automatycznie zgodnie z ustalonym harmonogramem. W mojej hurtowni na Snowflake'u, gdzie widzę cały zestaw tabel, które zostały po prostu pozyskane Fivetranem z LinkedIn API. I widzę, jak tutaj dużo fajnych, ciekawych danych możemy wykorzystać do tego, aby zrozumieć lepiej, co się dzieje z naszą stroną firmową na LinkedInie, kim są nasi followersi, kiedy reagują, jakie publikacje ich najbardziej interesowały. Więc widzimy tutaj szereg różnych fajnych tabel. Możemy sobie podejrzeć, co w takiej tabeli siedzi.
Oczywiście będziemy mogli też te tabele ze sobą później łączyć. Widać, tutaj są statystyki na poziomie kraju, funkcji, branży i wielu, wielu innych. Widać, że tych tabel jest naprawdę bardzo dużo. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak działa FIVETRAN, po to, aby wyciągnąć dane odnośnie Waszej strony, zapraszam do kontaktu.